Kanały pod Erbrą były jak labirynt, ciemne, wilgotne, a ich ściany zdawały się wchłaniać każdy dźwięk. Mike szedł ostrożnie, trzymając w ręku latarkę, której promienie tańczyły na mokrych cegłach. Woda ściekała gdzieś w oddali, a poza tym panowała absolutna cisza. Zbyt absolutna. Mike przystanął, nasłuchując, gdy w ciemnościach usłyszał cichy szept. Zawróć, rozbrzmiał głos, który zdawał się dochodzić ze wszystkich stron. Latarka zamigotała, a w jej bladym świetle na chwilę dostrzegł cień poruszający się po ścianie. Cofnął się. Serce waliło mu w piersi, gdy głos rozbrzmiał znowu, tym razem wyraźniej. Oni cię widzą. Chwilę później światło całkowicie zgasło, a Mike poczuł, jak zimne, wilgotne dłonie chwytają go za ramiona. Jego krzyk odbił się echem, po czym zapadła martwa cisza. Kanały znowu były puste, jakby nigdy nikogo tam nie było.